Przeczytam wam bajkę, którą podarował mi mój dziadek. Dzieweczka z laurowego drzewa. Byli kiedyś mąż i żona, ale nie mieli dzieci. Kobieta bardzo nad tym bolała i mówiła: Niechbym miała jakiekolwiek dzieciątko, choćby tak maleńkie i brunatne, jak jagoda z laurowego drzewa. I wreszcie urodziła się jej malusieńka brunatna córeczka. Pewnego dnia kobieta poszła nad strumień uprać bieliznę i zabrała ze sobą owinięte w chusteczkę do nosa dzieciątko. Posadziła dziewczynkę nad brzegiem wody i wróciła po nią dopiero, gdy skończyła pranie, ale nie mogła jej znaleźć. Na próżno szukała i szukała, córeczki ani śladu. Z płaczem więc poszła do domu i przez długi czas nie mogła ukoić żalu. Lata mijały i kobieta urodziła kilkoro dzieci, tym razem zupełnie zwyczajnych. Cieszyła się nimi i przestała płakać. Zatem zostawmy ją teraz z dziećmi, szczęśliwą, wesołą i wróćmy nad strumień. Nad jego brzegiem, tam, gdzie kobieta posadziła kiedyś swoją maleńką córeczkę, rosło drzewo laurowe ze złocistymi liśćmi. W słońcu liście błyszczały i migotały. I pewnego dnia to drzewo połyskliwe jak klejnot zobaczył młody książę, który zatrzymał się nad strumieniem w drodze z dalekiej podróży. Jakie to piękne drzewo, powiedział do swego sługi. Tutaj odpoczniemy po trudach skwarnego dnia. Kazał pachołkowi zastawić pod drzewem posiłek, a sam zaprowadził wierzchowca do wody, aby mu obmyć kopyta, a potem wytrzeć go do sucha, po czym wyciągnął się na trawie i zasnął. Gdy książę obudził się z drzemki, podszedł do posiłku ustawionego na rozpostartym obrusie i ze zdumieniem zauważył, że w każdej potrawie tkwi widelec i z każdego półmiska znikło już trochę jedzenia. Ach, ty łakomczuchu, krzyknął na sługę, chodź tu, zaraz cię ukarzę. Sługa jednak przysięgał, że niczego nie ruszył i książę uwierzył, bo oto pod laurowym drzewem spostrzegł złoty naszyjnik. Na pewno zgubił to ten, kto nam podkradł jedzenie i niewątpliwie wróci po swoją zgubę, powiedział pachołkowi. Położę się z powrotem i udam, że śpię, a ty odejdź stąd i nie wracaj, dopóki cię nie zawołam. Sługa zabrał konie i oddalił się, a książę, tak jak postanowił, legł pod drzewem i przymknął oczy. Po chwili usłyszał przy sobie głos czysty i miły, jak szmer wody w strumieniu.
Wysoko rośnie mój laur, a nisko gałęźmi zamiata. Rozchyl mi się, rozchyl, niech zobaczę trochę świata. Książę zerknął spod przymkniętych powiek i oto co widzi. Drzewo laurowe szeroko rozchyliło gałęzie i spośród nich wychodzi dziewczyna niebiańskiej urody. Miała na sobie złotą szatę, a włosy opadające jej luźno na ramiona siały blask jak słońce. Gdy schylona szukała naszyjnika, książę szybko zerwał się i schwycił ją w ramiona. Kimkolwiek jesteś, oddaj mi mój naszyjnik, zawołała. Jestem synem króla, dostaniesz naszyjnik za 3 pocałunki. A ja jestem córką laurowego drzewa, powiedziała dziewczyna. Dam ci to, o co prosisz, jeśli i ty spełnisz moją prośbę. Pocałowała go 3 razy, a książę oddał jej naszyjnik. Oboje przypadli sobie do serca. Poczekaj tu na mnie, rzekł książę. Pojadę do mego ojca króla i do mojej matki królowej i poproszę, aby przygotowali wszystko na nasze wesele. I wrócę po ciebie złotą karocą z dworzanami i dwórkami, żeby cię zabrać do pałacu. Poczekam tu na ciebie, powiedziała dzieweczka z laurowego drzewa, ale gdy wrócisz do domu, pamiętaj, żebyś nikomu nie dał się pocałować, bo zapomnisz o mnie. Nigdy o tobie nie zapomnę, zapewnił ją książę, ale jeśli chcesz, nikomu nie dam się pocałować. Po czym przywołał sługę, wskoczyli na konie i odjechali. W pałacu na jego widok zapanowała wielka radość. Ojciec król i matka królowa wybiegli mu naprzeciw, chcąc go pocałować na powitanie. Nikogo nie mogę pocałować pod przysięgą, zawołał od razu książę. Ja nie składałam przysięgi, odparła królowa. Skoro mój syn odmawia mi pocałunku, sama go pocałuję. I pocałowała. Pamięć księcia natychmiast zaćmiło coś jak czarna chmura i zapomniał o dziewczęciu z laurowego drzewa. Dłonią przysłonił oczy i powiedział: czuję wielkie znużenie, muszę odpocząć. Od tej chwili nie wstał z łoża. Leżał z zamkniętymi oczami i nic nie było w stanie poruszyć go z bezwładu. Zjeżdżali się medycy z całego królestwa, ale nie mogli nic poradzić. Książę z każdym dniem tracił siły.
Powróćmy teraz do dzieweczki z laurowego drzewa. Po odjeździe księcia powiedziała do swego drzewa: Wysoko rośnie mój laur i cały liściem lśni złotym. Rozchyl mi się, rozchyl, niech wnijdę z powrotem. Ale drzewo odmówiło. Stuliło ściśle swoje gałęzie i odparło: Nie wnijdziesz, dziewczę, więcej przez pocałunek książęcy. I wszystkie złociste liście zaczęły szemrać i szeptać: Przez pocałunek książęcy, pocałunek książęcy, pocałunek książęcy. Dziewczyna stała pod laurowym drzewem i czekała na powrót księcia. Czekała dni i noce, ale książę nie wracał. Odeszła więc ze smutkiem i powędrowała przed siebie. Szła przez długie tygodnie i miesiące. Gdy już jej brakło sił, kładła się na ziemi i spała, a pokrzepiona snem wstawała i szła dalej. I wreszcie trafiła do grodu, gdzie mieszkał książę. Zapytała o niego i powiedziano jej, że jest chory i pewnie niedługo umrze. Dziewczyna związała w węzeł swe złote włosy, nałożyła turban i długą szatę. Pociemniła twarz sokiem z jagód i podeszła pod okna pałacu, krążyła tam, wołając: Wieszczek przyszedł, wieszczek! Wieszczek przyszedł ze wschodu z lekami na smutki i choroby. W istocie miała ze sobą tylko własny złoty naszyjnik i butelkę z wodą z pałacowej fontanny. Książę leżał ciągle z zamkniętymi oczami i nie dotarło do niego wołanie, ale usłyszał je król, jego ojciec, i powiedział: Jeszcze jeden lekarz, odpędź go, jeśli nasz syn ma umrzeć, niech umiera w spokoju. Królowa również usłyszała nawoływanie wieszczka i powiedziała: W rozpaczy żyję i z rozpaczy wszystkiego chcę spróbować. Posłała po wieszczka i zaprowadziła go do łoża chorego. Książę nie otwierał oczu. Wieszczek stanął koło łoża i zagadał do niego. A głos zabrzmiał jak szmer czystej wody w strumieniu. Byłem tam, widziałem. Na dźwięk tego głosu książę drgnął. Nie otwierał oczu, ale zapytał: Gdzie byłeś? Co widziałeś? Byłem tam, nad strumieniem, pod drzewem laurowym. Widziałem dziewczynę siedzącą w cieniu złotych gałęzi. Płakała, gorzko płakała, a łzy jej padały na trawę i każde źdźbło od nich więdło. Książę nie odpowiedział. Leżał bez ruchu z zamkniętymi oczami, a wieszczek znowu do niego zagadał. Słyszałem, widziałem.
Co słyszałeś? Co widziałeś? Zapytał książę, nie otwierając oczu. Słyszałem westchnienie dziewczyny. Laurowe drzewo, moje złote drzewo, mówiła. Za złoty naszyjnik dałam 3 pocałunki, a wraz z nimi serce. Oddajcie mi pocałunki i oddajcie mi serce, a zabierzcie złoty naszyjnik. Po co mi on? I zobaczyłem, ciągnął wieszczek, że dziewczyna rzuca swój naszyjnik na zwiędłą trawę i odchodzi. Zabrałem więc klejnot. Oto on. Na te słowa książę otworzył oczy i w rękach wieszczka zobaczył naszyjnik. Patrzył to na naszyjnik, to na wieszczka i na twarzy odmalowało mu się wielkie zdumienie i troska. Nie mogę sobie przypomnieć, westchnął i znowu zamknął oczy. Dziewczyna w przebraniu wieszczka wyjęła wtedy z zanadrza butelkę z wody i zmyła z twarzy farbę. Obrzuciła turban i wschodnią szatę, rozpuściła włosy i schyliwszy się pocałowała księcia w oczy. A on otworzył je i zobaczył złotą suknię ukochanej i jej złote włosy opadające na ramiona. Ich blask rozpędził ciemności, w jakich dotąd przebywał. Zerwał się z łóżka, znowu zdrów i silny. Moje złote kochanie, zawołał, moja złota dzieweczka z laurowego drzewa. Śmiali się i płakali na przemian, czule objęci uściskiem. Tak skończył się ich smutek, a zaczęło szczęście. Wkrótce cały dwór, król, królowa, dworzanie i dwórki śmiali się i płakali z radości, że książę wyzdrowiał. Tego samego dnia książę poślubił dzieweczkę z laurowego drzewa i odtąd żyli długo i szczęśliwie. I każdemu z was życzę tak wielkiej szczęśliwości.